Porządkujemy polskie kwalifikacje. Wszyscy na tym zyskamy. Łatwiej będzie planować karierę lub ubiegać się o awans, zmienić pracę lub wybrać szkołę i uczelnię. Nasze dyplomy będą miały czytelną wartość na rynku pracy, także za granicą. Prościej i szybciej będzie uzyskać dyplom czy świadectwo oficjalnie poświadczające, czego nauczyliśmy się poza szkołą lub uczelnią. Łatwiej będzie przekonać pracodawcę, by nas zatrudnił, a pracodawcy zdecydować, na jaki kurs czy szkolenie wysłać pracownika. Firma będzie mogła skutecznie udowodnić kwalifikacje swoich pracowników. Stajemy się częścią zmian, które dobrowolnie wprowadza nie tylko Europa, ale ponad 140 krajów świata. Żeby uporządkowanie polskich kwalifikacji było możliwe, powstała Polska Rama Kwalifikacji. Ma 8 poziomów, na każdym z nich opisano, co uczący się powinien wiedzieć, umieć i jakie powinien mieć kompetencje społeczne. Powstał też Polski Raport Referencyjny. To oficjalne źródło informacji o krajowym systemie kwalifikacji. Zawiera opis modernizacji systemu i informacje, jak Polska Rama Kwalifikacji odnosi się do europejskiej. Ministerstwo Edukacji Narodowej wypracowało założenia do ustawy o zintegrowanym systemie kwalifikacji, które przyjął rząd. Instytut wspierał resort, opisując kolejne elementy modernizacji systemu. 65% opinii, które wpłynęły podczas konsultacji społecznych, było całkowicie pozytywnych dla założeń. Opracowanie ramy kwalifikacji, przyjęcie przez Unię Europejską Polskiego Raportu Referencyjnego oraz uruchomienie zintegrowanego rejestru kwalifikacji sprawi, że polskie kwalifikacje będą porównywalne do kwalifikacji w innych krajach europejskich. Zadbamy o interes gospodarczy polskich firm i uruchomimy środki unijne na kształcenie dorosłych. Wszystko wypracowaliśmy wspólnie. Eksperci, związkowcy, pracodawcy, przedstawiciele branż, organizacji pozarządowych, firm szkoleniowych, uczelni i rynku pracy. Powstało 5 ram sektorowych dla bankowości, sportu, turystyki, IT i telekomunikacji. W pracach uczestniczyli przedstawiciele danego sektora. Praca przebiegała pod hasłem Branża dla branży. Pracujemy nad kolejnymi ramami sektorowymi. Skorzystaliśmy z doświadczeń zagranicznych. Przeprowadziliśmy debatę społeczną. Wzięło w niej udział 200 przedstawicieli ze 101 instytucji. 88,1% uczestników debaty uznało, że debata będzie miała wpływ na polską ramę kwalifikacji. Polska jest jedynym krajem, który pracuje nad ramą kwalifikacji, prowadząc tak szeroką debatę społeczną. Cały czas upowszechniamy wiedzę na temat polskiej ramy kwalifikacji i działań związanych z jej tworzeniem.